Muzą na kolejne mecze. Tak jest, prawidłowa piła.
Dobra.
Strzelaj!
Gdzieś?
Mogę
Gdzieś?
Jednym.
Czyli ile będą mieli? dwanaście punktów? Co? cztery? dwanaście punktów. Co? cztery?
Już mam tyle, oni mają trzynaście.
Tak.
Niepotrzebnie z lasem przegrali, nie? Ja byłem młody wtedy, to ja tam wiesz, nie pamiętam jak się tym wszystkim tam mecz, ale...
Ja zaczynałem grać dopiero, jak on, jak on tytuły ściągał.
Ja go nigdy nie lubiłem, bo on dla mnie był taki, te kiksy takie robił.
No ale jakie piły wyciągał chłopie.
O! Kolczak! O! Kolczak!
Ale zjebał, prosto.
Hmm?
Chuj z nim.
W tamtym roku nie było po siedmiu, sześciu klubów?
Ale to
Tak lepiej?
No, no tak, no ale tylko...
O ma... O. No ej, Jan, Grzesiek!
Ale to nic, Grzesiu. Dobrze, że burmistrz, wiesz co powiedział? Powiedział, że w tym na otwarcie Orlika ma grać ta drużyna, która idzie do Warszawy, także my i tak zagramy.
Daj to! Telefon do niego.
<laughs> Daj mi ja ten, wpiszę tylko
Nie daję.
Daj,
ten mecz tam zrobię.
No, kurwa, zrobiłem tak o, dałem Tyszkiewicz, ale zrobiłem
ja muszę do niego zadzwonić, ciekawe co.
I tak wszystko będzie tak dalej.
przecinek i lewy, nie? Ja nie wiem, kto piątą bramkę strzelił.
Ale ma...
Dobra, tam nie wiem, lepiej.
Ale ma...
Dobra, tam nie wiem. Lewy mówi, że Daniel.
No czy tam lewego strzelił?
No to, to czekaj, to Daniel cztery?
Nie, no to jest Daniel trzy normalnie, ale zrobiłem ten przecinek lewy.
Dobra, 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 Daniel trzy. No tak, Daniel, Daniel ten. Tylko ja tu muszę, bo ten. Bo mecz... Y, tu.
O godzinie.
Także... Nie, że nie, nie przestraszył się, tylko...
Normalnie gadali?
Nie wiem, yy, tylko że...
Gadali?
Nie wiem, yy, tylko że...
Godi. Godlewski.
Piotr...
No to czemu im przełożyłeś mecz? Że co, że nie przekładamy? A oni co? Co?
Siedzi.
Tak?
Ale. Siedzi.
Tak?
Weź przestań grać w piłkę, jak ale nie
A trzymasz, ale powiesz im, żeby to, że jutro na dwudziestą pierwszą.
Trzeba było powiedzieć, chłopie, co ty mówisz.
wiesz.
No.
No.
I jak coś, to jeszcze mi zadzwoni, czy się zgodzili, nie? No.
Ale ej, powiedz mu, że na dwudziestą pierwszą. Ale ej, powiedz mu, że na dwudziestą pierwszą.
Powiedziałem.
Bo, bo... No a to, a, a...
A na internet nie patrzę, dopiero ostatnio patrzyłem, jak mi dałeś na stronę, nie?
No, nie, nie, Piotr mi tu mówi, że jest Wokarlasy.
No.
No to ja się pizgam, ale to z Wokarlasami nie ma problemu.
No, ja nawet nie widziałem, ja byłem teraz pod domkiem, Piotr do mnie dzwoni, czy w piątek mecz gramy. Ja mówię, nie wiem, do Krzycha zadzwoń, może Krzychu wie.
Nie, nie, dobrze, dobrze, Piotr mi to powiedział, patrzę, mówię, dobra.
O, wow.
A dzisiaj ten...
O, wow.
A dzisiaj ten... Ale od nas?
No.
Gdzie on tu był?
No. No jako, jako ostatni wchodził wtedy dzisiaj. Na niego czekaliście, jak się
Przebierał się.
No, ale już tam ktoś wszedł na miejsce.
No, on nieraz na meczach tak.
A no, bo wkurwiony coś nie idzie, ale, ale ten...
No, na meczach.
A no, bo wkurwiony coś nie idzie, ale, ale ten, ale, ale...
No, cześć.
Także on, ja najwyżej dam się pięć minut, dziesięć, z kim gracie? Z lasami nie.
No. Sorry.
Z tymi, z tymi czarnymi.
Z ksorami jest. Ksory w porządku, oni tam nie będą mieli problemu, że pięć minut, dziesięć poczekać.
Wy jutro przyjdziecie, a po panice we wtorek, kurwa.
No to zrobimy, to zrobimy obustronny walkover i wszystko. No co? Jest coś takiego. Prosta sprawa, obustronny walkover i wszystko.
Siedzi.
O, wow.
Dobrze, dobrze.
Po długim, po długim.
Ale najgorsze, że jest zakończenie Grzesiu, a wy macie ligę u siebie.
Jak zakończenie?
Pasy, no nie wiem, no bo...
Oni
A my mamy mecz o której?
No wy macie o siedemnastej mecz.
tak samo mają?
O której?
siedemnastej u siebie.
To my o szesnastej musimy być na stadionie.
No ale to wiesz, to jak tam pół godziny przyjedzie, to też nic się nie stanie. Chyba. Nie wiem.
No nie wiem.
Fa fakt faktem, że, że ten i tak przyjdzie, przyszedł i tak jak w tamtym roku.
Patrz.
Oni faworyci, a przyjechali dru drużyna Dziekanowskiego.
A, aha.
No emeryci, znaczy emeryci. No byli zawodnicy pierwszoligowcy i tam i w ogóle. Wygrali wszystko. Rożny! Rożny!
Dzisiaj na żółto będzie.
Nie?
Ale co, nieraz jest tak, że nic nie idzie. Zag- ładnie! Zag- ładnie!
Podaj.
Czy to, że y, najważniejsze jest to, że on, kto będzie chodził na treningi, będzie grał.
Będzie grał, tak?
No i ja nie mówię, które powiedzieli, że Kuba nie chce grać i, i przez, przez tego popierdoliło mu się cały plan, a Kubie mi tu wczoraj powiedział.
Nikt tak nie było. Jak to się robiło?
No on powiedział, że miał takie plany, wszystko. A najlepiej powiedział mi, że ten, bo ja mówię... Lepiej powiedział mi, że ten, bo ja mówię... Ja powiedziałem wczoraj, że ten, że gra... Nie wiem, ja teraz nie, bo my musimy wziąć w ogóle, bo ostatnio mi Norbi powiedział, znaczy nie mi, że, że ja już nie jestem członkiem klubu. No.
Ale dużo ludzi chce przyjść.
Do grania?
Jak się zmieni, to dużo ludzi chce przyjść.
To. Tomczyk.
Tom.
M.
No. Kurwa. Strzelili bramkę i w, tą, w tej samej minucie stracili drugą.
Fifi, gramy.
Fifi, fifi.
Godi.
Jemy.
Kur... Godi.
Jemy.
Kur...
I siedmiu ludzi będzie tylko.
Nie wiem, czy siedmiu, bo może wezmę kogoś ze Smolna, bo, bo tam będzie za mało, żeby siedmiu, nie?
No, no.
Tylko jako ławka, jak trafimy, będziemy trafiać w ławkę, to będzie dobrze.
W ten sposób.
No.
A tak mam kiedyś na tych robiłeś, na S P.
Albo tam ten. Yy, Radkiewicz miał jeszcze do ping-ponga takie, nie? Albo tam ten. Yy, Radkiewicz miał jeszcze do ping-ponga takie, nie? Te ścianki takie.
Nie.
Jeszcze sześć minut po tym. On tak.
Ale sześć minut meczu, nie?
To ile jest? cztery trzy, nie?
No.
Jeszcze wszystko możliwe.
A ile, a ile zostało jeszcze?
Po cztery.
Wróbel.
Gdzie to nie ma trenera?
Do wtorku nie ma. Do wtorku, wtorek też go nie.
Patrz, Koczaka jak wybronił.
Ty, kamerzysta, stań normalnie, bo nie widzę.
No i komary gryzą.
Patrz jak broni! Patrz jak broni!
Ale...
Aaaa! Patrz jak broni!
Ale...
Patrz jak broni! Aaaa!
Kurde.
Darek. Oj, ten cię nic.